Hej, witajcie z tej strony Bobru, a na waszych ekranach The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Lecimy z kolejnym podejściem, tym razem Apollyon na Greedier Mode. To jest mode, który po prostu zwiększa poziom trudności przez to, że pewnie respi się mniej tych kluczy i bomb, a także dodatkowo fale szybciej się pojawiają i ostatni boss jest trochę wzmocniony. Generalnie grałem sobie troszkę poza nagraniem, ci, którzy mają mnie na Steamie, na pewno to zauważyli. No i powiedziałbym, że jest całkiem spoko. Całkiem niezłe rany miałem. Wymaksowałem postać Lilith, czyli tej, co z tym sukubem zaczyna. Znaczy z tym takim, no, inkubem, nie wiem jak to się nazywa. Z takim latającym, który zamiast niej strzela. Więc to jest całkiem przyjemnie się nią gra, więc... O Boże, naprawdę w to wdepłem. Jest to pewnie dlatego. Twardziel. No i cóż, będziemy próbować przejść Greediera. No nie wiem, czy się uda. Przynajmniej z 20 minut materiału bym chciał uzyskać. Ale czy się właśnie uda, to nie wiem. O cholera, jeszcze pająki wyskoczyły, nie? Jak już się ma coś walić, to na wszystkich frontach. No, oni sami siebie niszczą. To jakiś plus jest. O! Co ten jeszcze tutaj robi? Jak on przeżył? Dobra, trzeba ten portal zniszczyć. Te portale też są denerwujące. Okej. Jeszcze będzie przynajmniej jedna fala. Nie wiem, czy nie dwie. Dwie chyba jeszcze będą. Ta, jeszcze jedna nas czeka. No i patrzcie, rozbijam te dzbany i zamiast wypaść mi na przykład, nie wiem, pieniążek, to wypada mi pająk. Okej. Czy tam był po taniości klucz, czy nie? Nie był. No dobra, no to kupujemy normalnie i próbujemy dostać się do drugiego, powiedzmy, darmowego itema. Jest to Little Chat. No fajnie, będzie jakieś leczenie niby. Ale z drugiej strony też nie za fajnie. O Jezu. Nie mam takich obrażeń, żeby się z nim normalnie lać. A zaraz drugi boss wyskakuje, żeby był całkiem spoko, się modlę o to. No, Duke of Fleas. Flies. Fleas? Flies? Nie wiem, jak to się czyta. Tak się nie najgorzej, ale musimy szybko się pozbyć tych ganiających nas główien. Oni już muszą być w miarę low. Ci bracia. Mamy jak się uleczyć, więc po prostu grunt, żeśmy przeżyli to.
No. Dobra. Teraz to klepiemy, ziomeczka. Jego muchy. Żeśmy mieli trochę więcej obrażeń, żeby te muchy na hita kłaść. A tu one, kurczę, przeżywają ten pierwszy strzał. Już nie jest tak fajnie. On ich spałni, spałni. No dawaj. No. Ile ma życia? No patrzcie ile... Raz go walnęliśmy, jak już nie miał życia niby. Okej. Tutaj. To chyba dawało speed up i coś tam. I range up jakiś. Więc taki sobie to jest item. Bym powiedział. Dobra. Spróbujmy wejść tutaj. Chwila. Najpierw się uleczmy. Okej. No, nie możemy tutaj stracić za dużo, ale też są serca, więc no, powiedzmy, nie jest najgorzej. Ale właściwie wchodziliśmy tu po nic, bo i tak jeszcze dostajemy przy wyjściu. Głupio, no ale nie wiem, w tych pokojach rzadko kiedy dostaję coś fajnego. Nie wiem, czy to jakaś zależność, jest mała szansa, czy ja mam pecha. Który z tych dwóch? O, dobra. Szkoda, że nie wysadzili się o to. O te bomby. Panowie Envy. Po kolei trzeba ich rozłupywać. To jakoś to będzie. No i cóż, mam nadzieję, że jakieś fajne itemy nam będą wylatywały. Bo jednak tutaj no liczy się, żeby mieć te pierdolnięcie. Bo Greeda no praktycznie nie da się zabić bez jakiegoś dobrych obrażeń albo dobrych US, albo czegokolwiek. On jest mega twardy po prostu. Nie jest jakiś mega trudny do unikania, ale jest mega twardy. A ten gwóźdź jest średni. Nie, nic nie bierzemy stąd. Ten gwóźdź jest średni, bo się go używa co parę pokoi. Co to w ogóle za zasada dziwna. O, pająki, żebyśmy jeszcze stracili życie na odchodne. Dobra, hyc. Dobra, może nie pójdę od razu po klucz, bo zobaczymy, może tutaj nam wypadnie. Nie no, speed up znowu, raczej tears up. Już mamy 6. 5 to chyba jest minimum bez takich itemków jakichś superanckich. No ale już prędkość mamy spoko, żebyśmy jeszcze dostawali... Uuu, ale monetki wyleciały. Żebyśmy dostali jeszcze coś takiego... Kurde, może zaryzykuję i w karty pójdę. Nie, dobra, nie opłaca się na razie. Weźmy klucz. Z kartami, no fajnie czasami zaryzykować i dostać te podwojenie kasy, ale... <gasps> Uuu, czy ja mówiłem o Polyphemusie? Bo właśnie go dostaliśmy. I to z całkiem niezłą prędkością, 15 ataku. No teraz nie mogę tego zepsuć. Jeszcze przebijaniem, Jezu, to jest piękny item.
No piękny item. Nie wiem, czy nie jeden z moich ulubionych w całej grze. Szczególnie jak się ma taki piękny współczynnik Tears Upu. Już jest mega szybki. Jesteś... O jest, dostaliśmy. Ale dobra, ten gówniak mały nam rzuca dużo serc. Więc jest całkiem nieźle. O, wytrzymały. Ile Wes wytrzymał. O, na dole jeszcze są. Ja pierdzielę, lepiej się uleczy, bo zaraz dostanę jakimś shotem mocniejszym. Już nie będzie tak fajnie. Dobra, bierzemy jeszcze. Dobra, Loki. Tak? Nie, Loki to jest ten czerwony, to jest Little Horn. Jego kurczę większa wersja. Big Horn jest mega wredna. Znaczy, łatwa dosyć, ale mega wredna wciąż. I'm excited. Wow, co to jest? Jezu, jakie to jest szybkie. Jezu, zaraz ginę. Szybko się uleczyć. Spokojnie. Ale <laughs> nie wiem, co to jest? To jest husk, nie? To co klepie jakby... I tak szybko lata po pokoju. Czemu on nie rzuca bomb jakiś? Okej, subcio. No nie no, stąd nic nam się nie przyda, no. Może zaryzykujmy w te karty trochę. Koło fortuny, kiepsko. The Sun, no. Dobra, już więcej nie próbuję na razie. A, co to jest? Jakiś robal. Dwa robal. O cholera, dostaliśmy głupio. Widzieliście, jak szybko strzelił? O, nic z tego mnie nie interesuje. Luck up, super. To jest chyba to, że mam Spectral Tearsy, ale nie jestem pewien, ale i tak to jest słabe. Schodzimy niżej. Dobra, najpierw zobaczymy, jaki jest darmowy itemek. Zajebisty. HP up. Tylko że nam nie dało jakby serduszek, nie uzupełniło, to jest lipa. Blank card. Oj, można by było się pobawić, ale chyba nie. Nie wiem, co to jest. O to, zaraz chyba zobaczę na Platinum Godzie. Platinum God. Niech się szybko załaduje, ja się napiję w międzyczasie tak zwanym. Dobra. Gdzie są itemy z Afterbirtha? Plusa. To nie jest. A jest. Poké Go.
Nie, średnie. No i ciekawe tutaj nie widzę. Jakby nam Jera skądś wypadła, to byśmy Blancarda wzięli, ale nie, to trochę ryzyko jest. O Jezu, mogłem wejść do tego przecież. Oj, tutaj się zaczyna też szybkie pojawianie się przeciwników, które jest tak wredne. O cholera. Dobra, jakoś to na razie idzie. Szybko to zniszczyć. No i te gówniaki. O cholera. Ale tu się nieciekawie robi. Jezu. Nie, ja zginę. Zginę przez te gówniaki skaczące. Lada moment. O, jeszcze pochwy. Waginy tak zwane. Dobra, uleczmy się. Jezu, zapomniałem o tym, ale bym zwalił. Ale i tak tracę No i patrzcie, jak głupio się traci życie w tej grze czasami. Teoretycznie nie robię jakiegoś mega głupstwa, no może za blisko się ich trochę trzymałem, ale wciąż to nie jest jakieś mega głupstwo. A jednak wciąż tracę te HP głupio. Ale dobrze, uratowałem się. No ale te fale strasznie szybko wychodzą. Dobra. 40 monetek. Jest spoko. Zajdźmy tutaj. Super. Mega się opłacało zajść tam. Klucz trzeba kupić. No. Czekajcie, bo ja nie widzę, czy tu się nagrywa mi. Okej. Przez to Platinum Goda. Uuuu. Nie no, jak to przegramy, dostaliśmy dwa takie super itemy, jak to przegramy, to naprawdę. Chyba zrezygnuję. To jest życia. Oj, nie lubię go. Nie lubię tego ataku jego. O Jezu, jeszcze Loki przypołowiony. Podwójnie wkurzający. A ten będzie spamił tym. Nie może tego drugiego ataku puścić, który jest łatwy do uniknięcia. Ile on ma życia jeszcze? Żeby to... Dobra, leży. Ale chamstwo. Się boję po tym kurczę guziku chodzić. Z przyzwyczajenia, że zaraz coś odpalę albo stracę życie. Teraz nie można oczywiście, ale wiecie. Przyzwyczajenie to silna sprawa. Wow.
No jeden z nich już jest naprawdę mega obity. To chyba ta lewa połówka, to już co teraz klepie. O, dobre serce wpadło. No kurczę, ten mały gówniak oddając serca, to jest świetną sprawą. Czy uratował mi dupę, może tak powiem. Więc jest świetną sprawą i tyle. Tutaj jest. No i po co skacze? Po co on skacze? Czy to nic mu nie daje? Chyba że na mnie się zaraz pojawi. Okej, subcio. Kurde, może jednak coś z tego wezmę, no. Bomba by się przydała, żeby te wszystkie skrzynie pootwierać i tak dalej. Dobra, uleczę się na wszelki wypadek. A z tym Blancardem zaraz się zastanowię. O cholera. Nie lubię tego bossa też zbytnio. Znaczy nie jest jeszcze najgorszy, ale już nie jest najlepszy na pewno. Nie, no ja tu plamę puścił dużą nagle. No, wepchnęło mnie to oko. Dobra, teraz trzeba go jakoś na dół trochę zbejtować. O, patrzcie, jak szybko puścił te lasery. No, ledwo uniknąłem tego. Ja pierdzielę. Uff. Dobra, co tutaj mamy? Blind Rampus? Nie. Żyćku. Żyćku i teleport do Devil Rooma. Yeah. Opłacalne. No i dobra, ryzykuję z tą kartą. Bo jak nam wypadnie Jera gdzieś, to będziemy mogli tak kombosy porobić. Jera i bateria musi wypaść, nie? Jakoś tak to działa. Ale pamiętam, że z tym właśnie udało mi się kiedyś zrobić takiego kombosa, żeby coś tam farmić. Chyba kasę na tym, na grid maszynce. I dzięki temu Keepera odblokowałem i tak dalej. Łomp. Okej, całkiem spoko. HP daje jeszcze nam ten grzybor. Niestety nic ciekawego poza tym tutaj nie wypada. Bomba. Uuu. Mogę spróbować rozwalić. Tutaj może bardziej mi się opłaca. Może sekret będzie? Nie, no ale jest serce. I to. Spójdziemy tutaj. No, więcej bomb. A przy okazji bomby będą coś tam robiły. To jeżeli mam więcej tych bomb, to rozwalmy tych panów. No, przy odrobinie szczęścia trochę pieniążków wpadło i przelosujmy sobie. No, Pamper za 7 to wezmę, chociaż on daje tylko trinketa. O, Locust of Famine. Ciekawe, to się dostaje za przejście czegoś tam. Tych locustów jest parę.
Uuu, zajebiste. To weźmiemy sobie, bo to jest fajne po prostu. Nie wiem, spróbujmy jeszcze raz przelosować może? O. No nic ciekawego tutaj nie ma raczej już. O, i znowu się zaczyna odpalanie szybkie wszystkiego. O fuck. No, gówna jeszcze się zrespiły, nie wierzę w to. Patrzę i nie wierzę. Nie no. <laughs> Ale porażka. O, oczy. Dobra. Jeszcze drugie jest oko. Nie no. Ale mnie łoją, nie? Ale jestem po prostu słaby w takie gry, no. To moja jedyna konkluzja. Dobra, niech tutaj się pozbiera. Okej. Nie, spróbuję jeszcze raz przelosować to. Może by się runa trafiła. Aha, nie wiem, czy się tak może trafić runa. Jeszcze raz. Kiepsko. Nie, wezmę to. Health up. No fajnie. Całkiem fajnie. Okej. Nie za ciekawy bossik. Jeszcze parę gówniaków biegających szybko do tego. Ale tutaj chyba jestem względnie bezpieczny. W sensie on nie może się chyba przy tej dziurze zespałnić. Ciekawe, jaki drugi boss się pojawił. Ja pierdzielę, ale się pojawił. Śmierdziel kolejny. Jeszcze więcej tych smrodów. No to może być chyba koniec. Jak dobrze patrzę. Bo jest mega ciężko w tym pomieszczeniu się robi. A dobra, to jest ten pip, okej. Aha, nie, to jest ten jednak. Zjadacz. Ale przynajmniej tamtego zjechał. Pomógł mi trochę. Nie no. Według mnie trochę słabo jest przemyślałem, że on może jeszcze jakby do tyłu walić. Znaczy do przodu. Znaczy na boki, no. Wiecie, o co mi chodzi. Chyba. Ach. Dobra, ale myślę, że nie ma co tutaj przedłużać. Nie wyszło to nie wyszło, trudno. Odcinek no krótki dosyć, no ale na tym Better Greed Mode on jest naprawdę ciężki, nie wiem. Mówcie, co chcecie, może znawcy mnie wyśmieją tej gry, ale według mnie ten nowy Greed Mode, ten trudniejszy Greed Mode jest naprawdę ciężki. Jest ciężko, dużo mobów wychodzi, no szkoda, że miałem takie podejście zajebiste, a przegrałem. No Polifemus był ten mały grzybek, który zwiększa mega szybkość ataku, ale trudno. Dzięki wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapie w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, pa pa!